Nazywam się Magdalena Sikorska, jestem lekarzem dentystą. W swojej pracy zawsze wykorzystuję mikroskop oraz izolację w postaci koferdamu, dzięki czemu zwykle zajmuję się w pracy leczeniem zachowawczym oraz leczeniem kanałowym. Lubię odtwarzać naturalną anatomię zębów. Cechuje mnie dokładność oraz precyzja, dzięki czemu zęby wyglądają naturalnie oraz mają zachowaną funkcję i wygodnie się nimi gryzie. W pracy zawodowej szczególnie bliskie jest mi leczenie kanałowe. Praca w kanałach jest satysfakcjonująca, wymagająca oraz trudna, ale dzięki cierpliwości i precyzji jestem w stanie uzyskać bardzo dobre wyniki leczenia. Dodatkowo zajmuję się również protetyką. Lubię odtwarzać naturalny kształt zębów wraz ze współpracą z laboratorium technicznym, dzięki czemu zęby osiągają nowy, lepszy kształt oraz często e, olśniewający kolor. Również to, czym się zajmuję, to przebudowy zwarcia, gdzie wykorzystuję również technikę flow injection. Jeśli jesteście ciekawi, jak mógłby wyglądać Wasz nowy, lepszy uśmiech, serdecznie zapraszamy na konsultację. Dzięki programowi jesteśmy w stanie również na podstawie Waszych zdjęć wykonanych w gabinecie e, zrobić wirtualną symulację nowego uśmiechu. Zapraszamy.